Zawodnik K P Piła Adrian Michalak po meczu z Dyskobolią Grodzisk Wielkopolski. E, powiedz tak, zanim wyszliście na to, to spotkanie, pełna full koncentracja, no bo tydzień temu nie wyszło kompletnie, a tu przyjeżdża Dyskobolia, no trzecia drużyna tej ligi i porachunki, bo dwa zero przegraliśmy u nich.
Jak najbardziej była pełna koncentracja. Chcieliśmy oczywiście się odgryźć za rundę jesienną z nimi, bo uważaliśmy, że no powinniśmy wygrać ten mecz. Dlatego no dzisiaj jak wychodziliśmy z szatni, już było od razu mówione, każdy był skoncentrowany w stu procentach. Wiedzieliśmy, co chcieliśmy, my nie przyjechaliśmy, nie ten, nie wyszliśmy tutaj, żeby zagrać na remis, tylko ich po prostu no, no zgnieść. No. Nie udało się może zgnieść, ale, ale no, wydaje mi się, że dobrze zagraliśmy.
Ale wygrać się udało ostatecznie, chociaż jak prześledzimy pierwszą połowę, no tak pół godziny pierwszej połowy tego spotkania, to widać było, jakby się każda z tych drużyn badała. Trochę oni, trochę my. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Z mojej perspektywy z boiska myślę, że nikt po prostu nie chciał błędu popełnić na pewno, nie chciał zaryzykować tak w stu procentach, żeby ten, trzymaliśmy, my przynajmniej, nie wiem jak oni, ale my trzymaliśmy się założeń swoich. No trochę pasywnie wyszło, sytuacji nie było za dużo, ale za to w drugiej, w drugiej już chyba trochę lepiej to wyglądało.
No w drugiej połowie to już mecz się trochę otworzył. Zaatakował Grodzisk na początku, bo mieli te, na początku drugiej połowy, bo mieli tam dwie, trzy sytuacje, plus jeszcze rzut wolny, który Franek obronił, no ale potem szybko strzelone dwa gole, to uskrzydla?
Jak najbardziej. Zawsze jak się gra w przewadze, to oczywiście, że jest lepiej. Przeciwnicy się coraz bardziej denerwują z każdą minutą, a no znaczy może my nie czuliśmy się jakoś coraz bardziej komfortowo, bo naciskali bardzo mocno, trochę chyba za nisko zeszliśmy, no ale udało się dowieść, no.
No jedną bramkę udało się e, Grodziskowi strzelić. E, Pytanie, czy w twojej głowie wtedy rodziła się taka sytuacja, kurczę, trzcianka, przypominam sobie taką, taki mecz.
Oj, w stu procentach. Siedziałem tylko na ławce, byłem cały czas skoncentrowany, tam krzyczałem trochę coś tam, żeby bronili. No, no było bardzo blisko, też remisu, tam była bramka, było blisko bramki, Franek chyba się pomylił, jak dobrze widziałem, i Ryczył wybił, znaczy wybił, obronił strzał. No i, no i tyle, no. Więcej sytuacji jakichś groźniejszych nie widziałem, ale cały czas był ten stres jakiś.
A powiedz, e, środek pola, e, grałeś razem z Filipem Laskowskim, e, zaczęliście ten mecz w takim zestawieniu. Ciężko tam się grało, mało było miejsca, szczególnie w pierwszej połowie. E, czy jednak e, gdzieś tam można było, można było tą piłkę przytrzymać, można było pograć, można było ją rozegrać?
Mm, wydaje mi się, że nie było jakoś super mało i ciasno.
Ale no nie zostawiali jakoś super miejsca, bo jak już dostałeś tę piłkę do nogi, już ci drugi doskakiwał, nawet kiedy go minąłeś. Aczkolwiek troszeczkę więcej chyba zostawiali, mi się wydaje, że jakoś nie czułem dużej presji na plecach na przykład. Nie wiem. Wydaje mi się, że środek dzisiaj lepiej u nas pracował niż u nich.
A powiedz mi, bo tam w drugiej połowie zauważyłem takie trzy sytuacje, że Adrian Michalak schował głowę w twarz, krzyknął coś do siebie. Miałeś chyba do siebie pretensje o parę takich zagrań, które gdzieś tam nie wyszły. E, czego tam wtedy zabrakło? Co tam się działo?
Myślę, że koncentracji trochę się skupiałem na tym, że bo w pierwszej połowie dostałem mocno w nogę, a miałem problem ze ścięgnem i no trochę mnie boli. I trochę się na tym skupiałem głową. Yy, może dlatego były te niedokładności, ale no mi się wydaje, że nie mogę. Tak, takie bardzo amatorsko błędy tutaj były popełnione przeze mnie i się frustrowałem strasznie z tego powodu.
No widać było, że byłeś wściekły na siebie za te zagrania. Dobra, zmieniamy temat kompletnie. Jesteś maturzystą. Jak tam idzie?
Matury bardzo dobrze poszły. Angielski mi się wydaje, że sto procent będzie. Jak sobie sprawdzałem, zamknięte mam wszystkie dobrze. Yy, maila też dobrze pisałem, wydaje mi się, że napisałem, więc sto procent będzie. Matematykę sobie liczyłem to powyżej sześćdziesięciu, a polski powinien być zdany, tak się czuję, ale go nie sprawdzałem. Także bardzo dobrze.
No to, czyli co? Jeszcze przed tobą, e, jeszcze przed tobą egzaminy.
Ustne jeszcze dwa, polski, yy, tak, polski i angielski i dwa rozszerzenia, ale to z górki, angielski i geografia, takie, tak żeby sobie napisać.
No i jeszcze taki jeden mecz, Zamek Gołańcz.
No i Zamek Gołańcz za tydzień. No trzeba też z nim wygrać, tutaj nie ma w ogóle. Wychodzimy na mecz wyjazdowy, pewnie będzie ciężko, ale no, z Grodziskiem wygraliśmy, z Zamkiem nie wygramy.
Czyli po zwycięstwo.
Po zwycięstwu.
Dzięki, Adrian.
Dziękuję.
Z nami tym razem Piotrek Przygocki. Piotr, pytałem Adriana Michalaka o to, co przed meczem i, i jak ten mecz zaczynaliście, a ciebie trochę zapytam od końca. Ostatnią rozmowę, którą przeprowadziliśmy, to miałeś zupełnie inny humor, bo to był mecz Lubuszanin, Trzcianka, K P Piła. Pamiętasz ten mecz na pewno. To powiedz mi, teraz osiemdziesiąta szósta minuta, goście strzelają na dwa do jednego. Pomyślałeś sobie o tej Trzciance? Tak szczerze.
Powiem, powiem szczerze, jak dostaliśmy bramkę na dwa jeden, to z tyłu głowy miałem, oj, może być nie, nie, nie za ciekawie, gdzieś, gdzieś ta bramka śmierdzi. Aczkolwiek też byłem pewny, że no raz zrobiliśmy głupotę, drugi raz no nie możemy tego zrobić, więc, więc też byłem przekonany, że, że na pewno nie dopuścimy, z całych sił będziemy bronić tego wyniku, tylko żeby nie dostać na dwa dwa w końcówce.
No i się udało. E, dobra, to przechodzimy od samego początku e, tego spotkania. Zauważyłem taką rzecz, no przynajmniej na samym początku meczu widać było, że te dwie drużyny, Adrian powiedział, że nie, chce, nie chcą popełnić błędu. Zgadzasz się z tym, że, e, że tak grały, żeby tych, tych błędów jak najmniej popełnić?
Yy, też tak uważam, z tego względu, że my staramy się operować piłką, grać tą piłką. Dyskobolia tak naprawdę też jest zespołem, który chce w piłkę grać, chce operować, dlatego jeden chociaż mały, najdrobniejszy błąd może tutaj skutkować utratą bramki. I tak naprawdę każdy początek meczu, każdy starał się grać zachowawczo, byle, żeby tylko nie popełnić tego, tego jednego błędu, który może potem przeważyć o, o wyniku meczu. I zgadzam się z Adrianem, no aczkolwiek to jest piłka i trzeba podejmować ryzyko, bo jeżeli nie podejmiemy tego ryzyka, to nie będziemy pewni, czy wygramy ten mecz, czy przegramy. Dlatego zawsze trzeba grać z nutą ryzyka, jak ja to mówię.
Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, jest takie powiedzenie. E, zaryzykowaliście w takim razie w drugiej połowie mocniej? Było takie założ- były takie założenia, tak sobie powiedzieliście w przerwie?
Były takie założenia z tego względu, że końcówkę pierwszej połowy mieliśmy, no nie ukrywam, bardzo słabą. Stanęliśmy z tyłu, za bardzo nie potrafiliśmy tej piłki wyprowadzić, dlatego drugiej połowy wyszliśmy troszkę wyżej, ruszyliśmy na przeciwnika. Dwie, trzy dobre akcje na początku drugiej połowy, które pomogły nam złapać wiatr w żagle i potem jakoś poszło. Jeden, pierwsza bramka, druga bramka i tak się skończyło.
Ta druga bramka twoja to jakbyś był typową dziewiątką. Trzeba było stać tam, gdzie bramkarz tą piłkę wypluje. Proszę bardzo, dwa zero.
No tak, nie ukrywam. Cieszę się bardzo z tej pierwszej bramki z gry, bo dwóch skarnych to tak naprawdę nie liczę, bo w końcu trzeba było, no za którymś razem ta piłka musi wpaść, no i akurat dzisiaj wpadło.
No idealnie naszło na nogę.
No tak, nie ukrywam.
No ale mocno pracujesz też na to, żeby dla drużyny pracujesz mocno, bo to widać. Myślę, że widzieli to też nasi dzisiejsi przeciwnicy i chyba tak rozpracowywali tą grę, że widać było w pierwszej połowie szczególnie, że, że co Piotr Przygocki minie jednego zawodnika, to zaraz pojawia się drugi albo nawet trzeci.
No, na początku miałem takie wrażenie, że zawsze, gdzie miałem piłkę przy nodze, zawsze pojawiał się jeden przeciwnik, potem drugi, trzeci i trzeba też było grać szybciej, więc nie wiem, jak rozpracowywali. No, przegrali na nasze szczęście, więc myślę, że chyba nie do końca dobrze rozpracowali.
Przed nami teraz, no szybko, znaczy piłka ma to do siebie, że jak się wygrywa, to się cieszy, ale szybko przechodzi się do następnego spotkania, bo wcale nie łatwiejsze, łatwiejsza przeprawa, bardzo trudna przeprawa, bo jedziemy do lidera.
Tak, zgadza się, no ale nikt nie mówił, że w piątej lidze będzie łatwo. Graliśmy z drużynami ze środka tabeli, z dołu tabeli, no kiedyś musi przyjść ten przeciwnik, że tak powiem, patrząc na tą ligę z najwyższej półki i takim jest Zamek Gołańcz, jedziemy tam na następną kolejkę, ale z, takimi, z takim samym nastawieniem wygrać po prostu ten mecz i, i nic innego się nie liczy.
Mamy okres maturalny teraz, maj to matury. Czy my też tutaj w K P Piła mamy takie matury? No Dyskobolia, Zamek Gołańcz, jeszcze Piast Kobylnica potem?
Oj, powiem szczerze, jest może jakiś egzamin z życia dla, dla tych młodszych chłopaków, tak jak pan wspomniał, że piszą, pisali w tym tygodniu matury, aczkolwiek Jeżeli ktoś chce, chce grać w piłkę, no to musi wychodzić na taki mecz i tak jak tą maturę już ma zdaną. Z innym nastawieniem nie powinniśmy w ogóle wychodzić na boisko.
Dzięki, Piotrek, powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Mieliśmy zawodnika środka pola, mieliśmy zawodnika grającego bliżej bramki przeciwnika, no to mamy tego, który gra najdalej bramki przeciwnika, najbliżej swojej. Rafał Gruntkowski z nami. Rafał, zacznę od tego, bo tak mi się przypomniała jedna taka sytuacja chyba w meczu z Pniewami. Ty byłeś idealnie, dostałeś piękną piłeczkę i bramka była. Tutaj też miałeś, no może nie taką samą szansę, ale też ta piłka była na nodze. Raz.
No, było chyba po rzucie rożnym, gdzieś tam po głowie Zielika. Taka trochę sytuacyjna. Trochę mnie zaskoczyła, no nieczysto trafiłem i stąd taki lekki babol, ale może w następnym meczu lepiej gdzieś uderzę, no. <laughs>
Ale koledzy za to trafiali czyściej, szczególnie Piotrek Przygocki się cieszy z tego, że strzelił pierwszą bramkę z gry. E, miejmy nadzieję, że to go właśnie jeszcze uskrzydli do tego, żeby, żeby tych bramek było jeszcze więcej, ale okej. Groclin Dyskobol... Nie Groclin. Dyskobolia Grodzisk Wielkopolski. Groclin to był kiedyś. E, mocny przeciwnik. Widać było, że to są e, panowie, którzy potrafią w tą piłkę grać i potrafią operować, a może po prostu to były dwie podobne, dwa podobne zespoły się spotkały w dwóch podobnych ustawieniach, grające dosyć podobną piłkę.
No trochę tak. No było widać, że, że Grodzisk potrafi tą piłką operować, potrafią te akcje sobie konstruować. No my w sumie większość meczu się broniliśmy. Przy dwa zero troszeczkę za nisko stanęliśmy i, i przez to były jakieś niepotrzebne nerwy, bo ta bramka na dwa jeden zupełnie niepotrzebna. Później gdzieś tam Kacper Ryczek prawie że z linii wybija, więc gorąco było. No więc w sumie Groclin bardziej gdzieś tam w piłkę próbował grać. My gdzieś tam konstruowaliśmy kontrataki, no ale wydaje mi się, że przy dwa zero powinniśmy zrobić trochę więcej.
No powiedz, jaki to jest mecz dla obrońcy? No z jednej strony, jeśli na przykład drużyna gra trochę bardziej cofnięta, trochę bardziej czeka na to, co zrobi przeciwnik, czy to wtedy się gra trudniej, czy może trudniej się gra wtedy, kiedy my mamy piłkę, a przeciwnik ma niewiele sytuacji i trzeba być na maksa skoncentrowanym, bo, bo to może być jedna, dwie sytuacje i, i może być po zabawie.
Z perspektywy obrońcy, no to myślę, że jak jest bardzo dużo sytuacji z tyłu do wybronienia, no to, to teoretycznie może być trochę lepiej przez to, że jest się cały czas na maksa skupionym i te akcje są jedna za drugą. No ale oczywiście lepiej, jak ta piłka jest dalej od naszej bramki i my sobie konstruujemy gdzieś tam wyżej akcje. Z tym, że jak wyżej stracimy, no to gdzieś tam ta kontra może być zabójcza.
No ale dzisiaj, tak jak mówię, stanęliśmy trochę niżej. Tych dłuższych piłek parę wpadło za naszą linię, ale no, nie zrobiły tyle, ile Groclin, Groclin, przepraszam, Grodzisk by chciał. No i wygrywamy dwa jeden i, i za tydzień postaramy się zrobić to samo.
Groclin siedzi właśnie w głowach <laughs> wszystkich chyba, <laughs> ale no tym bardziej, że grałem na tym stadionie, e, gdzie było to wicemistrzostwo Polski. E, ale e, tak się chciałem zapytać e, ciebie, bo mm, czy, ta, czy te, ten, ten, ten mecz to była taka gra, kto mniej błędów popełni, bo wiadomo, że spotkały się takie zespoły, które potrafią błędy przeciwnika wykorzystywać. I tutaj jeden błąd może spowodować, że możesz przegrywać mecz.
Nie no, oczywiście, że tak. Wiadomo, że piłka to jest gra błędów i każdy na nie czeka. Z tym, że Groclin no, ma ten poziom zawodników w miarę dobry, więc potrafi takie błędy pewnie lepiej wykorzystywać niż, niż inne zespoły. Więc tych błędów trzeba się wystrzegać. Z naszej strony no, my mamy potencjał ofensywny, to no, nie trzeba chyba nikomu mówić. Więc no, my staramy się bardziej konstruować swoje akcje i grać jakby naszą piłkę, a nie czekać, że przeciwnik się pomyli, ale wiadomo, że, że to czasami pomaga.
No właśnie ta gra błędów i ten obrońca z taką niewdzięczną rolą, że jak no ktoś z przodu popełni błąd, no to jeszcze te osiemdziesiąt metrów, tam siedemdziesiąt metrów jest jeszcze do naprawienia, ale jak obrońca popełni ten błąd, no to tam już krucho się robi.
No niestety, no. Taka, taka rola obrońcy, no, trzeba to czasami wziąć na klatę, że gra się osiemdziesiąt dziewięć minut bez błędów, w dziewięćdziesiątej zrobi się błąd, przegrywa się jeden zero, no i, no i całe osiemdziesiąt dziewięć minut idzie w niepamięć.
Powiedz, zaskoczył cię przeciwnik dzisiaj? Czy tego konkretnie się spodziewałeś? Czego, co widzieliśmy na boisku?
Yy, więcej się spodziewałem po Grodzisku, szczerze powiem. Yy, nie zaskoczyli mnie za bardzo. Yy, wszystkie zespoły jak na razie grają podobnie, więc yy, gdzieś tam starają się szukać szybkich zawodników. Yy, z tym, że Grodzisk yy, próbował bardziej pozycyjnie grać od, od reszty zespołów, ale nie, nie, nie zaskoczyli mnie niczym.
A powiedz, podobnej gry spodziewasz się w Gołańczy? Tam też będzie podobny zespół grał, czy to będzie zupełnie inna historia i zupełnie inny mecz?
Wydaje mi się, że Gołańcz nie zmieni stylu gry, który prezentuje od lat, więc raczej staną troszeczkę niżej i będą liczyć na, na ich szybkich skrzydłowych, bo, bo tak grali dwa lata temu, trzy lata temu, więc wydaje mi się, że będzie to samo. Skrzydłowych mają bardzo szybkich, więc będzie trzeba na nich uważać. No i tyle. No, wydaje mi się, że niczym więcej nas nie zaskoczy.
A na co liczy Rafał Gruntkowski w tym meczu?
Na trzy punkty.
Dzięki.
<laughs>
Michał Zajączkowski, trener Dyskobolii Grodzisk Wielkopolski. Panie trenerze, to był mecz z perspektywy pana jaki?
W pierwszej połowie na pewno wyrównany. Gdzieś my i Piła gdzieś mało stworzyliśmy tych, tych sytuacji chyba do, do bramek, bo tam bodajże było po, po, jednej, po jednej lepszej sytuacji. No w drugiej wydaje mi się, że na początku zyskaliśmy, zyskaliśmy przewagę. No ale niestety to, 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 to rywal zdobył pierwszą bramkę i, i to gdzieś no, ustawiło mecz, wydaje mi się.
Pierwsza połowa...
Znaczy, może nie ustawiła pierwsza bramka, bardziej ustawiła ta druga, która padła minutę, minutę po tej pierwszej, nie?
Panie trenerze, pierwsza połowa wyglądała bardzo spokojnie. Pytanie, czy ona wyglądała spokojnie dlatego, że zespoły się nie obudziły, czy dlatego, że oba zespoły się po prostu badały i nie chciały popełnić błędu?
No, wydaje mi się, że to drugie gdzieś zarówno Piła, jak i my wiedzieliśmy, jak, jak rywal gra, więc gdzieś wyłączyliśmy te, te słabe punkty i wydaje mi się, że, że, że przez to gdzieś każdy się bał, bał stracić bramkę, trochę, trochę się badał. No w drugiej połowie ten mecz troszkę, troszkę się otworzył, tak jak, tak jak gdzieś tam myśleliśmy, no ale niestety dla nas no, nie w tą stronę się otworzył.
Zaczęliście w sumie to wy chyba, e, czyli Dyskobolia. Pod koniec pierwszej połowy jeszcze mieliście, nie mówię, że super jakieś klarowne sytuacje, ale jakieś się zdarzyły. W drugiej połowie też mieliście swoje sytuacje. Mieliście rzut wolny i potem e, to jest chyba najgorsze, co może być, jak się stwarza sytuację, bramka wisi w powietrzu, a pada bramka, ale w drugą stronę.
No dokładnie, no to boli, tym bardziej, że wydaje mi się, że to jest tym bardziej po błędzie, po błędzie sędziego padła ta bramka, no boli, bo to też nie jest, nie jest pierwszy mecz, w którym gdzieś tam jest tak, jak pan powiedział, czyli gdzieś tam mamy przewagę, jesteśmy blisko zdobycia bramki, a, a, a za chwilę ją, ją tracimy. Więc, więc to boli tym bardziej, bo gdyby to była taka pierwsza sytuacja, no to wiadomo, zdarza się, ale, ale gdzieś w tej rundzie mamy już tak, już tak kolejny raz, więc to trochę boli. Szkoda chłopaków, bo, bo, bo no widzę, jak im, jak im zależy, jak się starają, jak pracują na, na, na zdobycie tych bramki, na zdobycie trzech punktów, a no niestety czegoś, czegoś znowu troszkę, troszkę zabrakło.
Rzuciliście się do odrabiania tych strat, chcieliście zdobyć tą bramkę wyrównującą, no i dostajecie po kontrze drugą bramkę, ale nie poddaliście się. Walczyliście do końca.
<laughs> No tak, no nie ma co się poddawać, no tak, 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 tak chcemy grać, żeby nawet przy, przy remisie, czy gdzieś tam przy jednobramkowej mm, przewadze przeciwnika, żeby, żeby atakować, żeby te straty, straty odrabiać. Mamy, mamy młody zespół, wielu bardzo młodych chłopaków, chcemy im wpajać, żeby tą mentalność, mentalność zwycięzców, żeby jak najczęściej te mecze, te mecze wygrywać. Nie, nie interesują nas, nas, nas remisy, chcemy, chcemy tych chłopaków uczyć zdobywać w każdych okolicznościach trzech punktów, do, do końca, do końca meczu starać się o te trzy punkty i, no i tak to też wyglądało dzisiaj.
No, biorąc pod uwagę też pozycję w tabeli i wyniki w tym sezonie, no to tych zwycięstw jest zdecydowanie sporo.
Sporo, szkoda, że <laughs> nie, nie kilka więcej, ale Ale no troszkę tych zwycięstw mamy. No, mówię, szkoda, że, że, że w tej rundzie gdzieś, gdzieś, gdzieś nie, dopisa-, nie, nie dopisaliśmy kilku zwycięstw, bo, no bo była na to, na to, na to szansa, nie?
Dzisiaj też w sumie na to szansa była, bo no co prawda no, w zasadzie w ostatniej akcji praktycznie w meczu mieliście, no prawie w ostatniej akcji meczu mieliście szansę na to, żeby strzelić na dwa do dwóch, ale też i parę innych okazji dzisiaj było na to, żeby odwrócić szalę e, tego spotkania.
No tak, no, tak jak powiedziałem, <laughs> boli, bo to jest kolejny, kolejny właśnie taki mecz, tak jak pan to, pan to przedstawia. Gdzieś mamy, mamy tę sytuację, mamy szansę wyjść na zwycięstwo, doprowadzić do remisu, a, a, a ostatecznie przegrywamy mecz i no nie, nie jest to, nie jest to przyjemne, na pewno bolesna lekcja dla mnie, dla, dla chłopaków zwłaszcza, no mówię, nam najbardziej, najbardziej szkoda chłopaków, bo, bo widzę jak, jak pracują, jak chcą tych zwycięstw, jak są tego blisko i, i boli to i przykre, że, że, że kolejny raz się nie udaje, no ale nie pozostaje nic innego jak wyciągnąć wnioski i, i, i starać się dalej i cały czas wpajać im tą, tą, tą mentalność, cały czas chcieć wygrywać i, i mam nadzieję, że, że w końcu, w końcu to przyjdzie.
To na co tych stać pańskich chłopaków e, w tej e, piątej e, lidze? Na to, żeby z niej wyjść?
Znaczy, wydaje mi się, że, że stać ich na, na bardzo dużo. No, pokazuje to ten, ten, ten sezon, że mimo, mimo bardzo młodej, młodej kadry stać nas na, na wiele. Tak naprawdę gramy, gramy z każdym rywalem. Rzadko kiedy o, gramy, gramy słabiej niż, niż rywal. Zdarzyły się takie mecze, nie, nie powiem, że nie, ale, ale z każdym rywalem yy, boisko pokazuje, że, że jesteśmy w stanie, w stanie wygrać, więc stać ich na bardzo dużo, mają, mają ogromny, ogromny potencjał. Bardzo się z tego cieszę, że cały czas się, cały czas się rozwijają, że wielu chłopaków, którzy na początku sezonu gdzieś tam, gdzieś tam grali trochę mniej, teraz, teraz wychodzą w, pierwszy, w pierwszym składzie bez żadnych kompleksów i, i dla mnie jest to, to jest, jest to bardzo dobra wiadomość i bardzo się z tego cieszę, że robią taki, taki postęp. No i tak jak mówię, myślę, że stać ich na, na bardzo dużo. Czy, czy, czy wyjść z tej piątej ligi, no to wszystko się okaże za, za sześć kolejek.
Dziękuję, panie trenerze. Powodzenia.
Dziękuję również.
Dzięki.